Rozpoczęła się druga połowa. Trenerzy mieli okazję przekazać piłkarzom swoje uwagi. Teraz zawodnicy mają okazję wprowadzić je w życie. Żaden z trenerów nie zdecydował się na dokonanie zmian. Przebija się przez linię obrony. Dobre podanie na skrzydło. Doskonały blok. Będzie wrzut z autu. Teraz ma szansę wrzucić z lewego skrzydła. Dośrodkowuje.
Bramkarz wyłapuje piłkę.
I Martin Petrow. Czy warto atakować lewą stroną?
Potrzebne jest dobre podanie.
Obrońca wyjaśnia sytuację. Oto Maxi Rodriguez. Może to okazja do strzelenia bramki. Dobrze poradził sobie z zagrożeniem. To kiepskie podanie nie mogło dojść do celu. Dobre przejęcie. I Cassano. Wspaniała piłka do środka. Bramkarz wybija piłkę na rzut rożny. Do środka. Przed nami ostatni kwadrans. Szaleje na boisku. Preferuje ataki prawą stroną. Szuka celu. Podkręca piłkę w stronę swojego celu. I Beckham. Środkiem boiska. Obrońcy są bardzo naciskani. Zdecydował się na długi rajd. Faul. I to być może już działo się w polu karnym.
Sędzia potwierdza, że był faul, ale pokazuje, że poza polem karnym.
Może się wkręcić. Och, było naprawdę blisko.
Fani na pewno go dopingowali podczas tego strzału, choć na pewno będą żałować, że piłka nie wpadła do siatki.
Pernia. Podprowadził piłkę do przodu. Pędzi prawym skrzydłem. Fernando Torres!
Piłka w rękach bramkarza.
Końcowy gwizdek. Rezultat odzwierciedla potencjał, jaki dziś pokazali. Przekonująco wygrali ten mecz.